Witam, witam. 3 tygodnie nie robiłem nic tutaj. Tak jak w tamtym akwarium, bo mnie nie było. Rybencje się tu chillują. Się chillują. Muszę trochę wody podmienić, przednią szybę umyć, bo troszeczkę zarosła, ale zobaczcie, co się stało. Normalnie już nie wiem, co mam z tym korzeniem zrobić. Wrzuciłem molinezję, bo mi się jakieś owady tu pojawiły pod powierzchnią. Takie skaczące białe muszki. Teraz dolałem trochę wody, zmąciłem ten korzeń. Odczepiły się te glony. Nie wiadomo, co to jest. Jakiś grzyb pewnie. Nie wiem, jak się go pozbyć. No, mówiliście, żeby go po prostu wyciągnąć i zalać wodą, solą, octem itp. Itd. Ale wrzuciłem molinezję, żeby zjadła te robaczki. I widzę, że ona poddziubuje ten korzeń, także zobaczymy, co to się z tego wyniknie. Umyję przednią szybę, może odciągnę trochę wody, wciągnę tego dziadostwa trochę jutro. I co dalej? No i zobaczymy, co dalej. O, widzicie, ona tam to się dziubie, podpływa do góry, do dołu i dziubie ten grzybek. No rzućcie jakiś komentarz, co to może być. O. No i zjada go. Zjada go i do góry. Nie wiem, może włączę pompkę jeszcze na razie. No i tyle. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Trzymam dalej z tą molinezją. I nie wiem, no ale wzmąciłem. Trochę wody tylko dolałem, bo mi odparowało. I tego dziadostwa tyle pływa. Muszę ten filtr też wyczyścić. Bo tak jak mówię, już długo nic nie robiłem.